Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym filmie omówimy sobie Grand Prix Kanady. Z pewnością można stwierdzić, że był to jeden z lepszych wyścigów w tym sezonie. Na Imoli trochę się też działo, w Miami wspaniała wygrana Lando i teraz jeszcze doszły potyczki kierowców w Kanadzie. Fenomenalne kwalifikacje, których tym razem nie wygrał Max Verstappen, ale od pole position dzieliło go dokładnie zero przecinek zero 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 sekundy. Tak zabawnie wyszło, że Max wykręcił taki sam czas jak startujący z pole position George Russell. Po Q dwa pożegnaliśmy się z dwoma samochodami Ferrari i to był dopiero początek ich wszystkich problemów, które w niedzielę tylko się nasiliły. Sergio Perez już któryś raz nie poradził sobie w kwalifikacjach, startował szesnasty i wyścig też niezbyt ciekawie mu poszedł, ponieważ gdzieś tam w pewnym momencie się rozbił i otrzymał za to jeszcze karę przesunięcia o trzy miejsca na za dwa tygodnie w Hiszpanii. Nieciekawie się to wszystko prezentuje, mimo tego, że podpisał już kontrakt. A już takie sytuacje kiedyś były, gdzie ktoś podpisał kontrakt z Red Bullem, się cieszył, niezbyt ciekawie jeździł, nie spełniał tych oczekiwań i po prostu ten kontrakt mu kasowali. Za to bardzo dobrze prezentuje się sytuacja McLarena, skończyli z drugim i piątym miejscem. Znowu była szansa na wygraną Lando, gdyby zespół podjął inne decyzje strategiczne w trakcie pierwszego samochodu bezpieczeństwa. Była też szansa na podwójne podium, ale doszło do kontaktu między Russellem i Piastrim w momencie wyprzedzania Australijczyka, przez co jego samochód już trochę zaczął się poddawać. Najlepszy wynik w tym sezonie Mercedesa, Hamilton czwarty, Russell trzeci. I jako, nie wiem, czy bardziej właśnie jako drużyna, czy osobno, stwierdzili, że nie były to aż tak zadowalające wyniki. Hamilton przyznał, że był to jego najgorszy wyścig w karierze, a George, że no, popełnił za dużo błędów i było widać, że liczył na drugie albo pierwsze miejsce. Za to pierwsze miejsce od końca zajmuje Logan Sargent z kolejnym nieukończonym wyścigiem. Dla towarzystwa i wyrównania Alex Albon również nie ukończył tego wyścigu, przez to, co w pewnym momencie zgotował mu Carlos Sainz, co poskutkowało tym, że obydwoje po prostu wypadli, ale o tym opowiem trochę później. Muszę przyznać, że szkoda mi Logana, ponieważ jego sytuacja z fotelem na przyszły sezon nie wygląda za dobrze, a teraz zrobiła się jeszcze gorsza. I podobno na jego miejsce już został zapraszany Carlos Sainz. Nie wiadomo, czy się zgodzi, byłoby to ciekawe combo Sainz i Williams, ale jeśli tak na to patrzeć, to tak naprawdę każda propozycja jest ciekawa i w tym momencie według plotek Sainz zajmuje połowę stawki.
Ferrari fatalnie pogubili się w ustawieniach, skopali kwalifikacje i po prostu masakra, co się działo tam w ten weekend. Tak jak już wspomniałam, w pewnym momencie Carlos Sainz rozbił swój samochód i przez to, że stracił przyczepność, ściągnął jeszcze ze sobą Alexa. Charles Leclerc z problemami jednostki napędowej. Jedna ze zmian trwała dwadzieścia sekund, ale nie całego przejazdu przez aleję i zmiany opon, tylko stał w, na pit stopie dwadzieścia sekund, ponieważ próbowali naprawić zdalnie tą jednostkę jakoś. I najlepsze było to, że w momencie, kiedy tor przesychał, ale nie był do końca suchy, założyli mu hardy. Najlepsza decyzja strategiczna Ferrari w ogóle kiedykolwiek podjęta. Potem jak wyjechał z boksu, to nie dość, że stał dwadzieścia sekund, to wyjechał na hardach na koniec stawki i tracił nieco ponad minutę do kierowcy przed nim. W pewnym momencie chyba się już po prostu zdenerwował, stwierdził, że kończy wyścig, bo to nie ma sensu, o punkty nie powalczą i żadnych ciekawych danych statystycznych również z tego nie uzyskają, więc po prostu wjechał do boksu, wysiadł z samochodu i właściwie to się mu nie dziwię. Też bym wolała ukoń-, nie ukończyć takiego wyścigu, niż dojechać na ostatnim miejscu. Chciałabym jeszcze wspomnieć o tym, jak Haas wystrzelił na full wetach na starcie wyścigu, kiedy reszta miała założone intery i po prostu objeżdżali każdego, kto im się tam napatoczył. Było to niesamowite, ale oczywiście jak tor zaczął przesychać, no to wety już nie miały takiego potencjału. Chociaż start bardzo fajnie się dzięki temu oglądało. Mimo tego, że był to domowy wyścig Lance'a Strolla, praktycznie nic o nim nie słyszeliśmy w ten weekend, ale z drugiej strony to chyba dobrze, bo oznacza to, że nic nie odwalił, tak jak ma to w zwyczaju. Alpine w punktach dziewiąte i dziesiąte miejsce, udało im się dzięki temu przeskoczyć Williamsa, ale tam pod koniec była dziwna sytuacja. Na sześćdziesiątym ósmym kółku Esteban Ocon dostał informację, że ma przepuścić Pierre'a Gasly'ego, bo ten ma lepsze tempo i może jeszcze gonić Daniela Ricciardo, żeby przeskoczyć jego miejsce i dostać więcej punktów. Ocon go przepuścił, ale niestety Pierre'owi nie udało się złapać Daniela. Na co Ocon się bardzo wkurzył, bo nie wiem, czy sobie tak ustalili wcześniej, czy nie, ale w radiu to nie było puszczone, że no dobra, przepuszczę go, ale jak mu się nie uda, to oddaje mi pozycję. Pierre mu nie oddał tej pozycji i po prostu dojechał na dziewiątej pozycji, zostawiając Ocona z tyłu gdzieś tam na dziesiątej. I na to Esteban się bardzo wkurzył, bo podobno umawiali się inaczej, ale wydaje mi się, że to też mogła być taka trochę zagrywka w kierunku tego, że odchodzi on z zespołu pod koniec, y, sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Ale mam nadzieję, że nie będzie tam się gotowała żadna dziwna atmosfera, bo Alpine już ma dosyć problemów z tym, jak cały czas Esteban i Pierre się tam kłócą i przepychają. Przejdźmy teraz do R B. Daniel Ricciardo bardzo zadowolony z tego wyścigu, bardzo zadowolony z kwalifikacji. Kwalifikację skończył piąty, wyścig skończył ósmy, wszystko super ładnie, fajnie. Tylko Yuki Tsunoda bardzo ładnie wyścig mu szedł, cały czas przez większość trzymał się na siódmej pozycji, ale popełnił drobny błąd, przez co automatycznie spadł gdzieś tam na koniec stawki. Zespół jeszcze musi zapłacić dziesięć tysięcy euro kary za to, że Japończyk nie stawił się na hymnie Kanady. A tłumaczyli się tym, że po prostu źle mu tam zorganizowali czas, nie przeszło i muszą teraz zapłacić karę. Nowe konstrukcje samochodów na dwa tysiące dwudziesty szósty rok zapowiadają się ciekawie, nie wiem jak to do końca ująć. Za to wiem, że wszystkim, którzy jeszcze się z nimi nie zapoznali, za chwilę będę musiała je przedstawić. Zrobiłam sobie tutaj taką listę, będę tutaj co jakiś czas zerkać i przy niektórych podpunktach pewnie dodam jakiś komentarz od siebie. Na pewno takie samochody mają być trzydzieści kilogramów lżejsze, tylko teraz dobre pytanie brzmi, z czego oni chcą ściągnąć aż trzydzieści kilogramów. Na pewno cały koncept jest tego, żeby właśnie były mniejsze, zwinniejsze, lżejsze, większe prędkości rozwijały w pewnych momentach. Tylko naprawdę bardzo ciekawi mnie to, skąd oni chcą wywalić aż trzydzieści kilogramów. Na pewno mają jeszcze być dziesięć centymetrów węższe, dwadzieścia centymetrów krótsze. Mają generować mniejszy docisk aż o trzydzieści procent i stawiać też mniejszy opór o pięćdziesiąt procent. Skoro te samochody mają być krótsze i węższe, lżejsze, to to samo tyczy się opon. Opony również mają być węższe. Moc silnika spadnie do czterystu kilowatów, a moc baterii wzrośnie do trzystu pięćdziesięciu kilowatów. Na pewno zostanie zlikwidowany system odzyskiwania energii cieplnej M G U K. Za to będzie można odzyskiwać energię z hamowania. Znaczy odzyskiwać po prostu więcej tej energii z hamowania. Pojawią się w stu procentach syntetyczne paliwa i to ciekawe, ruchoma aerodynamika tylniego i przedniego skrzydła. Samochody również mają obniżać się na prostych i generować mniej oporu, żeby rozwijać większe prędkości z mniejszym nakładem energii. To brzmi ciekawie, ale trochę niebezpiecznie, zważając na ich wielkość.
Tutaj następna jest bardziej płaska podłoga, słabszy dyfuzor, wzmocniona struktura zderzeniowa z przodu i tutaj dobrze, że ktoś o tym pomyślał. Tutaj jako ostatnie na mojej liście zostaje nam lepsza ochrona kokpitu i zbiornika paliwa. Ma też zniknąć D R S i trochę to będzie dziwnie wyglądało, ponieważ, y, tutaj chodzi o to, że samochód, który będzie z przodu powyżej dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę do trzystu pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, traci moc energii elektrycznej, przez co będzie słabszy i bardziej podatny na atak. Nie wiem, co to o tym sądzicie, możecie pisać w komentarzu, bo D R S bardzo mi się podobał, zawsze lubiłam, fajnie wtedy stra-, w strategię się patrzało, wiedziałam mniej więcej kto ko-, kogo kiedy będzie mógł wyprzedzić na tej prostej, tak sobie mogłam poobliczać parę rzeczy, a teraz piętnaście lat z D R S-em, teraz nagle bez, no trochę szkoda, bo D R S <laughs> zawsze lubiłam. Wcześniej w tym odcinku ukryłam trochę informacji już na temat kolejnego wyścigu. Wspomniałam, że Perez dostanie karę, którą będzie musiał odrobić na, za dwa tygodnie w Hiszpanii. Czyli już niektórzy mogą się domyśleć, że za dwa tygodnie oby-, odbędzie się kolejny Grand Prix, będzie to Grand Prix Hiszpanii. I z tej okazji zapraszam Was na mojego zeszłorocznego vloga z Grand Prix Hiszpanii. Tutaj będzie link i dziękuję Wam bardzo ślicznie za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę. Zachęcam również do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. Zapraszam na mojego Instagrama oraz na mojego Twittera i widzimy się za dwa tygodnie.
I have an announcement for Lance Stroll. That is cash. Bought that team with that is cash.